Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Major Wojciech i zapraszam was do odcinka z Minecrafta. E, <laughs> zauważyliście, że mnie trochę inaczej słychać. Wyobraźcie sobie, że przez ten cały czas, przez ten cały czas e, ten przechwytywał z laptopa dosłownie ten głos mój. Zamiast tego. E, zamiast z, mik- z mikrofonu muszę wstać trochę dalej, bo on jest taki przeczuły, a ja nie chcę z nim kombinować. I druga rzecz, dzisiaj gramy bez modów. Z tego względu, że trochę byłoby, że tak to powiem, przesrane. No ale ten. Będziemy grać na moim świecie. Mamy tam wersję jeden dwadzieścia jeden kropka cztery. Ale będzie trochę zabawy, więc no, co ja będę przedłużał, zapraszam was do odcinka. Dobra, jesteśmy w grze. Jeszcze wam tylko powiem, że ja już... Oj, Jezu, o, dobra. Ja wam jeszcze tak na wstępie powiem, że odcinek z Minecrafta już planowałem wrzucić z dwa razy, ale dwa razy mi się akurat O B S zepsuł i mi dosłownie ścięło te nagrania. No i ten, nie, nie wychwyciło mi tego. W sensie po prostu nagrania dobrze wiecie gdzie poszły. No. To jest moja wioska, ta będzie baza, ta będą te farma, to jest blok, a i tu jest mocno. Podstawowe rzeczy praktycznie. O Jezu, ile creeperów. Wysnajpię? S, łatwo. Dawaj jeszcze. Dobra. Dobra. Jeszcze jedna rzecz, widzowie. Już planuję zrobić ten. E, zdobyłem coś tutaj, bo była sytuacja, że przyszli, przyszli ci od rajdów, wiecie. E, ten pillagerzy trzej, jeden ze sztandarem. No i ten. No i co? E, I zdobyłem tą taką potkę, że mogę sobie najazd zrobić. Umówmy się tak, że dziesięć łapek i robię najazd. Dobra. Dobra, zrobię trzysta sześćdziesiąt. Jeśli mam być szczery, bo ten otuszek miał ponoć pomagać, a jest, że tak to powiem, bardziej denerwuje niż pomaga. Już mi dwa, dwa razy wariat próbował z bloku zepchnąć. Dwa razy już mnie z bloku chciał zepchnąć, dosłownie je, że tak to powiem, lekko wkurza to. A, pochodnie nie mam. Dobra, ciul. No. Ewentualnie też zrobię na ten, piszcie komentarze, bo planuję rozbudować drugi, zbudować drugi blok. Więc piszcie w komentarzu, czy mam zacząć y, budowę jego. Na razie chcę skończyć farmę, przeprowadzić zwierzęta i coś ewentualnie zbudować jeszcze.
A tu ile jego jest, no? Zobaczymy jeszcze, bo na razie nie mam pomysłu, bo praktycznie to, co zrobiłem, to, co miałem zrobić, już zrobiłem. Idziemy. E, no i zobaczymy, co jeszcze tu rozbuduję. Na pewno chcę udekorować jakoś ten blok jeszcze. Na pewno muszę im dać robotę, bo dwadzieścia wieśniaków, wiesz, już jest. A na początku od sześciu zaczynałem, nie wiem czemu sześć było. Więc i tak biorąc pod uwagę, że od sześciu wieśniaków zaczynałem, to dość dobrze poszło. Bo się namnożyli, trochę chyba za bardzo nawet, bo już nie ma miejsca w tym bloku. Ja nie wywalę gdzieś obok drugi. Nie wiem, zastanawiam się gdzie. Może ewentualnie obok, albo gdzieś, nie wiem. Nie wiem, gdzie go wybuduję. Eee, no i ten. Nie wiem co dalej. No ja nie mam praktycznie pomysłu, ja nagrywam to, żeby był na zapas. Yy... Zobaczmy. Nie wiem, nie mam pomysłu. Ewentualnie mogę w stajnię wybudować. No w sumie mogę, dobra. Chwilę, jak zaświat takie jakieś fajne miejsce, to może jakoś zbudujemy. Tam będzie na siano i ten. Mm. No to byłoby spoko. Bo tak płasko w miarę. Dobra, no to ja idę ten. Coś robię sikierki i będziemy ten, ścinać drzewo. No ale już mówię, odcinki miały być wcześniej. Ja nagrywałem nawet wczoraj, chciałem rzucić. Ja, że się O B S skraszował, stwierdził, że on nie będzie ten współpracował. No i wywaliło mi ten. Yy, połowę tego odcinka mi jakby ucięło. Nie mogłem go przywrócić. No i musiałem usunąć, bo to już praktycznie nie do odratowania było. Czyli, czyli Riley? Ej, yy, masz. O. Dobra, gagony. O, dawaj siekierę. O, masz fajny pagac, co to? Eee, dobra. Idziemy ścinać drewno. A, właśnie, zapomniałem coś wam powiedzieć. E, drodzy widzowie, jest taka rzecz, e, że mam Discorda i założyłem tam jakby ten, jakby ser, ser, serwer dla was, e, dla widzów. Więc pod tym odcinkiem może będzie link do mojego Discorda, tam link będzie w opisie. No i będziecie mogli dołączyć, tam będziecie, nie wiem, możecie tam gadać, tam rozmawiać i podawać mi porady do ten, e, co bym jeszcze mógł zbudować, co tam nagrać i tak dalej. No i ten, mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie.
I piszcie też w komentarzu, czy dobrze mnie słyszycie, czy tam, nie wiem, muszę poprawić mikrofon, czy tam inne rzeczy. Tak. O, tak już mam. No to to już, dobra, jest wiesz jeszcze tak, nie wiem, z półtorej staka, żeby było, no i będzie git. Yy, tutaj. Dobra, jeszcze tak... Z... Nie no, dobra, wiesz co, bo jeszcze może jest gdzieś, czekaj. Yy... <coughs> Oj, przepraszam. Nie widzę nigdzie, dobra. Nie, bo potem zbiorę, biorę tyle będzie git. Yy. Tylko że żarcia nie ma, ale dobra, się przypada przecież tam. Yy, o! Skubany jak zasuwa! Od kiedy szkielety tak zasuwają? No co, co on się tak tryhardować nauczył? Jaki skubany typ. Czekaj, Zbysiu, bo ja miałem ten... Yy... To sztabkę to bym ci dał. Gdzie ona jest? To jest ta sztabka żelaza. Yy, tutaj. Czekaj, Zbychu, chodź tu. Sztabkę żelaza mam na ciebie. Oj, proszę, picobello, jak nowy. Widzisz, Zbychu? Ile, nie, ile trzeba, będziesz już jak nowy. Widzisz, po... Po jakie chłopie. Nie ma żadnych zniszczeń, no tylko porosty jakieś, ale to po chłopie. Widzisz, jest picobello. Dobra, e, idziemy. Się przespać. Do góry. Jest jakieś wolne łóżko? No nie. No wszystkie zajęli chamy. Ale fajne widoki mają przynajmniej. O.
Dobra, i tu. Eee, gdzie mogę to zrobić? Mogę ewentualnie tu szyby wstawić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z szybami. No tyle mi, chłopie, pomagasz, no. Trzy razy mnie, chłopie, z bloku chciałeś zepchnąć, czy tam dwa razy i chłopie jedyne co zrobisz, to mi podasz drewno. No chłopie, bardzo pomocny jesteś. Ja nie mogę, to jest taki gałgan z niego tego, ten mały. Otuszki się wydają pomocne, a w rzeczywistości to są gałgany, co przy lep-, lepszy, pierwszej lepszej okazji cię zepchną. Ewentualnie mogę tu zakleić, to będzie stał ten blok. Dobra. E, no to mam pomysł, zrobię ankietę pewnie i będziemy głos-, będziecie głosować, czy blok, czy będę coś innego budował. Chcę zrobić tak, będzie propozycja bloku, blok, czyli jedna propozycja, druga dokończyć bazę, tą, wojsk-, tą co będę miał, a trzecia opcja to będziecie mogli sobie wybrać w komentarzach, tam naj-, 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 najpopularniejszy to ten wygra. U mnie będzie na community, yy, to. Yy, no i dobra, budujemy dalej. O, ja chyba myślę, że drewna nie starczy. Zobaczymy. Yy, dobra. No chyba nie. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, schodzimy. Teraz może ściany zrobić, a podłogę to potem zrobię. No i nie starczy za sto procent drewna. <coughs> Przepraszam. Dobra, oj. Nie no, jakoś to wygląda na razie, jakoś to wygląda. Zobaczymy potem. E, przetłuszcz to też. Cześć, Zisiu. Jak tam życie? Git? No i dobra. Dobra, yy, i teraz zrobimy... Jakby to zrobić? Może mam pomysł. O! A zapomniałem. No dobra, jak i tak już buduję to, to tutaj. Może tak.
No nie wkurzaj mnie, Ise. Dobra, idealnie jest tak. Syk i jest git. Dobra. Ewentualnie najpierw zrobię ten sufit, a potem zrobię ten. Mm, dalej. No jakoś to wygląda, na razie to jest taki klocek. Jakby tu hurtownia miała być, a nie ten. Ee, dla stajnia. Dobra, ee, budujemy. O, jest jeszcze, że znowu braknie drewna. No, znowu braknie drewna. Nie no, dobra, do, budowa dość szybko idzie. Z tym blokiem dłużej zeszło. Ale z drugiej strony, no wiadomo, no drewno działa dosłownie wszędzie, a piasek i żwir i barwniki i te inne rzeczy, no to schodzi trochę. Ja nie wiem, Jezu. No, mówię to. Ja stwierdziłem, że dwa staki to pójdą na tą górę. I dość ciemno jest tutaj. No, pójdę po ten węgiel i zrobię ten. E, pochodnie. Dobra. O! No i git. Ej.
Pff, ja nie mogę. Widzę, że lubię sobie komplikować życie. I to trochę za bardzo. Ja już chyba rozważam opcję zaklejenia tej kopalni. No nie, te tylko... Jestem bardzo spokojny, spokojnie. To tylko gra. To tylko gra, nic się nie dzieje. To nie tak, że chciałbym wziąć kuszę i w tego duszka strzelić. No znowu drewna brakło, ja nie mogę, no tyle tego zejdzie. A to kot, ja myślałem, że pies. No dobra. Zabudujemy przy okazji to. To jeziorko. I tu będzie chyba stał blok drugi. Mi się przypomniało, jak w ogóle na jednym świecie zrobiłem taką wielką akcję, że było takie olbrzymie tam rzeka, dosłownie jezioro, morze i ja dosłownie zaklei, zakleiłem ten. E, chciałem je zakleić, bo chciałem zbudować miasto. I to robiłem wszystko na survivalu. Wiecie jak to, jak, ile zakleiłem? Czekajcie, jak, jakby wam to zobrazować. E, załóżmy, że tutaj jak mamy to taką rzekę czy jezioro, nie wiem co to. Nie wiem, uznajmy, że rzekę. To, to byłoby jeszcze, to było takie duże, że to było stąd, to było tam do tego, e, jakby ten piorunochronu, czy tam radaru, nie, nie wiem, uznajmy, że to piorunochron i tam do tego drzewa, to było takie olbrzymie i ja zakleiłem jedną trzecią tego. Albo jedną piątą, nie pamiętam, ale dużo zakleiłem. Było widać e, ten, różnicę. Tylko gdzie się ten świat podział, ja nie wiem. Dobra. Mm. Jeszcze jak coś to wyglądało, masz coś ciekawego. A daj więcej strzał. Dzięki. A kusi mnie Zbycha rzucić jajkiem.
<coughs> O, przepraszam. No drewna brakło znowu. To stajnia będzie olbrzymia, coś czuję. Pora w walce z potworami. No działa to faktycznie jak ten. Woła kolegów do pomocy. A wy co na polu robicie? No spać iść! Już! Poki, do spania! Już! Tam! Do łóżka i do roz! No i spać! No widzisz, twój kolega idzie, a ty nie, chłopie, gałganie, ty jeden, no. Chłopie, szkielety, tu są, no idź spać, no. Co ci to szkodzi? Się wyśpisz, chłopie, więcej energii będziesz miał. Nie jesteś youtuberem, że dwa cztery na dobę musisz tak nagrywać. No idź, chłopie. No chłopie, powinieneś wykryć. Chyba że łóżka są zajęte, ale to chłopie wątpię. Zbychu, przesuń się. Albo osłaniaj go, nie wiem, cokolwiek. No i wykrył łóżko, dobra. <coughs> Będzie trzeba ich podliczyć. Potem. Czy są wszyscy? Oj. Dobra. To jest jakoś trupa. Zjeście? Chwila. No możesz mi, chłopie, nie podchodzić pod ten. A bo dobra, klep się z nim. Ty, chwila, bo on tam... Patrzy w moje oczy. Widzę cię. A ty mnie. Zbychu, chodź pomóc. O! Widzisz, Zbychu, jaki z nas duet? No widzisz, chłopie. O. Jakaś pamiątka. O, dobra. Nie będzie. Widzisz, Zbychu, jaki z nas zgrany duet? Widzisz, chłopie, ile moglibyśmy zrobić, chłopie? Pillagerów moglibyśmy, chłopie, na łeb ich ubić i chłopie, by już nie wstaliby. Chłopie, lewy, prawy byś dał, o, patrz. Ja się, chłopie, popatrzę tylko na Endermana, a ty, chłopie, go klep, on nie będzie nie, nie, nieruchomy kompletnie. A paszłował mi od bloku, już!
O ty! Poszło won mi stąd i wyrost! Biegną Zbychu! Woj, klepiemy ich! Widzicie, Zbychu, z jaki nas zgrany duet. Zobaczymy, czy mam w ogóle ten. No mam, ale to jeszcze chyba jedną miedziuchę potrzeba. O, dobra. Idziemy robić dalej ten, e, stajnię. Może sobie chyba się boję cię uderzyć. Bo ja się Zbychem nie chcę bić. Dobra, e, musimy przypalić to teraz, będzie szyby. To się przypala, ja pójdę zabudować ten. E, zabudujemy to jezioro. Dokończę pewnie tą stajnię, no i będę chyba kończył. No, gdzieś parę godzin nagrywam. Dobra. To właśnie, przy okazji, jak ja już tak chodzę i robię inne rzeczy, to idę Zbycha wyjąć z tej dziury, co tam wpadł. Bo z- oj, zapomniałem o Zbychu tamtym, właśnie, Zbyszek. Bo tutaj utknął Zbychu właśnie, bo wpadł i wyjść nie może. Nie mam nitki tego handlarza. No. Czemu i tak tu wieśniacy nie mieszkają? Już się wy, wyprowadzili. Nie, z- rzecz jasna z własnej woli. To my pomożemy Zbychowi stąd wyjść. Oj, Zbychu. Oj! Sorry, nie chciałem! Nie chciałem! Nie chciałem! Nie chciałem! Nie chciałem! Nie chciałem! Zostaw mnie! Już kumple jesteśmy?
Już kumple? Nie, nie jesteśmy kumple, nie jesteśmy kumple. Zwykle ja nie chcę tego robić. Nie każ mi. No chciałem, ale dobra. Nie chciałem, Zbyszku. No ale... To nie było, było niechcący. Będziesz, będziesz częścią tych Zbychów dwóch. Ja pier... No ja mam pecha jakiegoś dzisiaj, naprawdę. Założę się, że jak wygram War Thundera, to bym zginął od razu na dzień dobry. No dobrze słyszałem pająka. Gdzie on jest? W środku tutaj? Nie. W dachu? Czekaj, czekaj, zobaczmy. Nie mam e, tego do kuszy. No nie widzę go. Może w tym obok tu. No też nie. Gdzieś siedzi? No nie jest. Dziwne. No. Stawimy kolejne bloki. Dobra. I tu jeszcze. I będzie git. Ja... To ja piernosz kur... Ja mam pecha jakiegoś dzisiaj, naprawdę. Że zaraz cały zmarnuję asortyment piasku, a to był na kolejny blok.
No, dobra. Yy... Dobra, Wojciech, nie zepsuj tego. Jest! Boże, w końcu! No widzowie, było na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Ja dalej nie będę grał z tego powodu, że coś zeps- mogę zepsuć znowu, albo spłonie ten. E, spłonie ta stajnia. Bo jest ponad pięćdziesiąt minut nagrania, więc coś z tego zmontuję. Widzimy się do następnego. Mam plan na nowy rok, jak będzie ten. E, w nocy chcę zrobić e, tego streama. Nie, że z gry, tylko ogólnie, że ten. Na nowy rok. No i trzymajcie się do następnego.